Przestań. Przestań tłumaczyć się z każdego słowa, każdego gestu, każdej decyzji. Właśnie to robisz nieustannie, prawda? Tłumaczysz, dlaczego przyszedłeś późno, dlaczego wybrałeś tę kawiarnię, dlaczego założyłeś akurat te buty. Żyjesz w trybie ciągłego usprawiedliwiania się przed światem, który nawet nie pyta o wyjaśnienia. Ale czy wiesz, co się dzieje za każdym razem, gdy to robisz? Tracisz kawałek swojej mocy. Tracisz szacunek. Tracisz siebie. Zanim zagłębię się w to, czego Nietzsche nauczył nas o sile charakteru, mam do ciebie prośbę. Jeśli ten temat rezonuje z twoim życiem, zostaw lajka. Napisz w komentarzu jedno słowo, które opisuje, jak czujesz się po ciągłym tłumaczeniu się innym. I jeśli chcesz więcej treści, które otworzą ci oczy na to, kim naprawdę możesz być, subskrybuj kanał. To naprawdę robi różnicę. A ludzie to wyczuwają, jak drapieżniki wyczuwają strach. Wyobraź sobie dwie sytuacje. Pierwsza. Wchodzisz do pokoju i od razu zaczynasz. Przepraszam za spóźnienie, nie mogłem złapać tramwaju, a potem jeszcze zatrzymał mnie telefon od mamy, no i te korki dzisiaj są straszne. Każdy w pokoju widzi cię teraz jako kogoś, kto nie ma kontroli nad swoim życiem. Druga sytuacja, wchodzisz do pokoju, mówisz spokojnie cześć wszystkim i siadasz. Kropka. Żadnych tłumaczeń, żadnych wymówek, po prostu jesteś. Czujesz różnicę? W pierwszym przypadku jesteś błagającym dzieckiem, w drugim osobą, która wie, co robi i nie potrzebuje niczyjego pozwolenia na istnienie. Nietzsche uważał, że prawdziwa siła narodziła się wtedy, gdy przestajesz się przed kimkolwiek tłumaczyć z tego, kim jesteś. Nie chodziło mu o arogancję. Chodziło o coś głębszego, o akceptację własnej natury bez konieczności usprawiedliwiania każdego jej aspektu. Ale skąd się bierze ta kompulsywna potrzeba tłumaczenia się? Zazwyczaj z dzieciństwa. Pamiętasz te momenty, gdy rodzice zadawali ci 1000 pytań? Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego tak myślisz? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Nauczyłeś się, że twoje działania muszą być zawsze uzasadnione przed kimś większym, mądrzejszym, ważniejszym. Problem w tym, że teraz jesteś dorosły, ale nadal działasz zgodnie z tym dziecięcym programem. Nadal szukasz akceptacji od innych, jakby twoje istnienie wymagało ich zgody. Nietzsche nazywał to życiem w cieniu cudzych wartości. Zamiast tworzyć własne zasady, żyjesz według cudzych oczekiwań. Zamiast stanąć twardo na swoim, chwiejesz się jak trzcina na wietrze. Ale co się stanie, gdy przestaniesz? Co się stanie, gdy następnym razem ktoś spyta cię, dlaczego to zrobiłeś? Odpowiesz po prostu, bo tak zdecydowałem. Na początku będzie ci niewygodnie, bardzo niewygodnie.
Przez lata programowałeś siebie, żeby być miłym, żeby nie robić problemów, żeby się nie wyróżniać. Teraz nagle masz przestać. To jak uczenie się nowego języka w wieku 40 lat. Ale zauważ, co się dzieje z ludźmi wokół ciebie. Ci, którzy byli przyzwyczajeni do twojego ciągłego tłumaczenia się, początkowo będą zaskoczeni, może nawet trochę obrażeni. Jak to? Nie wyjaśnisz mi, dlaczego tak postąpiłeś. I tu jest ważnych 5 rzeczy. Ci ludzie, którzy obrażają się na twoje nowe podejście, to właśnie ci, którzy cię nie szanowali. Oni żywili się twoją niepewnością. Karmiła ich twoja potrzeba ciągłego usprawiedliwiania się. Ale prawdziwi ludzie, ci, którzy są warci twojej uwagi, zareagują inaczej. Oni cię zaczną szanować. Po raz pierwszy zobaczą w tobie kogoś, kto ma kręgosłup. Nietzsche miał rację, twierdząc, że szacunek nie przychodzi od bycia miłym dla wszystkich. Szacunek przychodzi od bycia autentycznym, od pokazania, że masz własne przekonania i nie zamierzasz się z nich tłumaczyć komukolwiek. Wyobraź sobie swojego szefa. Daje ci zadanie, które uważasz za bezsensowne. Stary ty powiedziałby, okej, zrobię to, ale może mogę wyjaśnić, dlaczego myślę, że to nie jest najlepszy pomysł. Znaczy nie, że twój pomysł jest zły, tylko że może gdybyśmy spojrzeli na to z innej strony, no wiesz, o co mi chodzi. Nie chcę robić problemów, ale może nowy ty mówi. Myślę, że to nie jest dobry kierunek. Mam lepszy pomysł. Chcesz go usłyszeć? Widzisz różnicę? W pierwszym przypadku jesteś błagającym prosiakiem, w drugim równorzędnym partnerem w rozmowie. Ale uwaga, nie chodzi o to, żeby stać się agresywnym albo aroganckim. Nietzsche nie propagował bycia dupkiem, propagował bycie sobą bez konieczności wszem i wobec tłumaczenia, dlaczego jesteś sobą. Jest różnica między jestem lepszy od ciebie, więc nie będę się tłumaczył, a to jest moja decyzja i jestem za nią odpowiedzialny. Pierwsze to arogancja, drugie to dojrzałość. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, dzieje się coś magicznego. Ludzie zaczynają traktować cię jak kogoś, kto wie, co robi. Nawet jeśli nie zawsze wiesz. To paradoks siły. Jeśli zachowujesz się jak osoba pewna siebie, ludzie automatycznie zaczynają cię tak postrzegać. Nietzsche rozumiał, że życie to nie jest demokratyczne głosowanie. Nie każdy ma prawo do twojego wyjaśnienia. Nie jesteś winny nikomu relacji z każdej swojej decyzji, każdego kroku, każdej myśli.
Twoje życie należy do ciebie. Twoje wybory są twoje, twoje błędy są twoje i twoje sukcesy też. Ale co z bliskimi? Czy to znaczy, że masz przestać się tłumaczyć żonie, dzieciom, rodzicom? Nie, różnica jest w intencji. Kiedy tłumaczysz się komuś, kogo kochasz, robisz to z szacunku i troski. Kiedy tłumaczysz się losowym ludziom, robisz to ze strachu i niepewności. Naucz się odróżniać te dwie sytuacje. Twoja żona ma prawo wiedzieć, dlaczego wracasz późno do domu. Przypadkowy kolega z pracy nie ma prawa wiedzieć, dlaczego jesz kanapkę zamiast sałatki. Pamiętaj też o tym, kiedy przestaniesz się tłumaczyć, niektórzy ludzie odejdą z twojego życia. I to jest w porządku. Właściwie to świetnie. Oni nie odchodzą, bo jesteś gorszy. Oni odchodzą, bo przestałeś karmić ich potrzebę kontrolowania ciebie. Prawdziwi przyjaciele zostają. Więcej, oni się cieszą z twojej nowej siły. Nietzsche wiedział też, że największym wrogiem niezależności jest potrzeba podobania się wszystkim. Jeśli chcesz się podobać każdemu, skończysz jako nikt. Jeśli chcesz być sobą, skończysz jako ktoś wyjątkowy. Wybór należy do ciebie. Ale jak zacząć? Jak przełamać lata programowania? Zacznij od małych rzeczy. Następnym razem, gdy ktoś spyta cię, dlaczego wybrałeś taką kawę, nie mów, aha, wiesz, zazwyczaj piję cappuccino, ale dzisiaj pomyślałem, że może spróbuję czegoś nowego, chociaż nie jestem pewien, czy mi będzie smakowała. Powiedz po prostu, lubię taką kawę. To wszystko, żadnych tłumaczeń, żadnych usprawiedliwień, po prostu fakt. Zacznij obserwować, jak często się tłumaczysz w ciągu dnia. Będziesz zaskoczony. Tłumaczysz się ze wszystkiego, z tego, co jesz, co nosisz, gdzie idziesz, z kim się spotykasz, co myślisz, co czujesz. Każde takie tłumaczenie to mały kawałek twojej mocy oddany komuś innemu. Przestań to robić. Zrób eksperyment przez tydzień. Za każdym razem, gdy złapiesz się na tłumaczeniu czegoś, co nie wymaga tłumaczenia, zatrzymaj się i przestań. Zamiast przepraszam, że dzwonię tak późno, ale musiałem, bo nie mogłem wcześniej. Powiedz, cześć, mam sprawę do przedyskutowania. Poczujesz się dziwnie na początku, jakbyś robił coś złego. To normalne. Twój mózg przez lata uczył się, że tłumaczenie się to bezpieczeństwo. Teraz musi się nauczyć nowego sposobu bycia, ale za tym dyskomfortem czeka coś pięknego. Czeka szacunek, czeka prawdziwa więź z ludźmi, czeka życie na twoich zasadach. Nietzsche miał rację. Kiedy przestaniesz się tłumaczyć, ludzie zaczną cię szanować, ale co ważniejsze, ty zaczniesz szanować siebie. A to jest początek wszystkiego, co w życiu ma znaczenie.